Siemaneczko, tu Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale i dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, co wielu z, może nie nas, bo ja nie mam, ale Was, <laughs> mierzi. O jakości Twojego szefa. Wytłumaczę Ci pewne sprawy, może których nie jesteś świadom, ale to też określimy sobie poziomy. Już przechodzę do rzeczy. Nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę, znaczy pewnie sobie zdajesz, jakiej jakości masz szefa. Czy jest to ktoś, kto jest specjalistą i ma to miejsce tylko dlatego, że jest takim specjalistą? Czy jest to ktoś, kto dostał się tam pokątnie, po znajomości i tak dalej, co nie przeszkadza temu, żeby po jakimś czasie stał się specjalistą, ale może być tak, że nawet jakiś czas minął, to się tym specjalistą nie stał. Jedna zasada, która jest istotna, o której nie wiem, czy jesteś tego świadom i świadoma, że szef, załóżmy, że jest w klasie A, czyli jest tego dobrym szefem, zawsze będzie zatrudniał, jak będzie dobrym szefem, ludzi w klasie A+, czyli mądrzejszych od siebie, lepszych od siebie w danej dziedzinie, no bo wiadomo, że chce skorzystać z jak najlepszej kadry. Więc powiedzenie, gdy przychodzicie i mówicie, że mój szef jest głupszy ode mnie, nie do końca jest nie tyle nieprawdziwe, co nieodpowiednie. Bo jeśli szef nie jest z klasy A, tylko B, C albo Z, no to wiadomo, <laughs> że jest dół. <laughs> Ale jeśli szef jest z klasy A, zatrudnia ciebie jako specjalistę z klasy A+, to jest wszystko w porządku. On się zajmuje sprawami organizacyjnymi, prowadzeniem firmy, ty swoją dziedziną i współpracujecie razem. I teraz jedna taka mała porada, gdybyś miał szefa, który jest dla ciebie wymagający, bo jest z klasy A, ale ty go traktujesz bardziej jako ciemiężyciela niż jako mentora. Więc mam dla ciebie taką małą sugestię na dzisiaj. Turn your tormentor into your mentor. <laughs> Zamień swojego ciemiężyciela <laughs> na swojego mentora. Zmienią się twoje emocje. Gwarantuję. Taka mała sugestia na dzisiaj. To by było na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, Szakal out.